NASA przeprowadziła pierwsze w historii dochodzenie w sprawie awarii na obcej planecie. Czy Virgin Galactic będzie wykonywało loty załogowe z Włoch? I przygotowania do pierwszego lotu Starshipa nowej generacji. A wiadomości Kosmogadki rozpoczynamy od Marsa i nowych wieści w sprawie wiropłatu Ingenuity, który, przypomnę, 18 stycznia zakończył swoją długą, nadzwyczaj długą misję na obcej planecie. Wykonał 72 loty, no chociaż pierwotnie naukowcy za sukces uważali 5 wykonanych lotów właśnie tego małego wiropłatu Ingenuity, który wylądował na powierzchni czerwonej planety wraz z łazikiem Perseverance w ramach misji Mars 2020. No i właśnie po tym 72. locie zdjęcia wykonane przez ten wiropłat Ingenuity ukazały uszkodzenia łopat wirnika. No i okazało się, że niestety ten dzielny wiropłat już nie będzie zdolny do dalszej pracy, ale i tak te oczekiwania zostały zdecydowanie przewyższone. No i po tym wydarzeniu inżynierowie z NASA Jet Propulsion Laboratory przeprowadzili pierwsze w historii śledztwo, dochodzenie w sprawie awarii na obcej planecie i właśnie w minionym tygodniu poznaliśmy wyniki tego dochodzenia. Podczas tego dochodzenia inżynierowie z NASA JPL wzięli pod lupę wiele różnych możliwych przyczyn uszkodzenia tych łopat wirnika, ale okazało się, że w głównej mierze zostały one spowodowane przez system nawigacji Ingenuity i także przez teren, który właśnie aktualnie pod tym małym helikopterem się znajdował. No bowiem ten system nawigacyjny to jest właściwie kamera, która jest ustawiona na dół, która cały czas śledzi właśnie teren pod tym wiropłatem Ingenuity i bazuje ona na cechach szczególnych terenu, a niestety podczas tego lotu numer 72 wiropłat Ingenuity znajdował się nad terenem piaszczystym, pokrytym bliźniaczymi wydmami i tutaj, mówiąc kolokwialnie, ten system nawigacyjny się pogubił, no i po prostu nie potrafił znaleźć odpowiedniego miejsca do lądowania, co z kolei spowodowało to, że to lądowanie odbyło się ze zbyt dużą prędkością, no i po lądowaniu ten wiropłat Ingenuity no tak ześliznął się z wydmy, no po prostu ze zbyt dużą siłą, no i te łopaty wirnika, konstrukcja, materiał tych łopat wirnika najzwyczajniej nie wytrzymały tych naprężeń, tej siły uderzeniowej. No i niestety zostały one uszkodzone, te końcówki tych łopat się oderwały. Po tym Zdarzeniu te uszkodzone łopaty spowodowały nadmierne wibracje właśnie wiropłatu Ingenuity, co z kolei spowodowało oderwanie się jeszcze większej części tych łopat, no i wygenerowało nadmierne zapotrzebowanie na moc, co z kolei doprowadziło do utraty łączności właśnie zaraz po tym zdarzeniu i dlatego chwilę po lądowaniu ta komunikacja wtedy z Ingenuity została utracona. Także w skrócie to jest właśnie przyczyna tej awarii wiropłatu Ingenuity. Oczywiście z tego wszystkiego naukowcy pozyskają bardzo cenne dane, które się przysłużą w przyszłych misjach no bliźniaczych właśnie do wiropłatu Ingenuity, ale już o większej skali na innych planetach, no czy to na Marsie, no czy to chociażby w przypadku misji Dragonfly, która ma przecież latać w atmosferze Tytana, Księżyca Saturna. Powiedziałem przed chwilą o utraceniu komunikacji, ta jednak później została już odzyskana i wciąż właśnie wiropłat Ingenuity kontaktuje się z Ziemią, kontaktuje się z łazikiem Perseverance i ten stan rzeczy zostanie utrzymany jeszcze przez około miesiąc. W tym czasie wiropłat przesyła na Ziemię dane dotyczące pogody na Czerwonej Planecie, no czy też dane, które pokazują parametry związane z awioniką całego urządzenia i te dane są, co ciekawe, przesyłane więcej niż raz w tygodniu. Ale niestety już za około miesiąc łazik Perseverance, który kontynuuje swoją misję na Czerwonej Planecie, oddali się od wiropłatu Ingenuity na tyle, że niestety już ta komunikacja nie będzie możliwa i na stałe pożegnamy zasłużony, dzielny wiropłat Ingenuity. A teraz z czerwonej planety przenosimy się do Europy, bowiem amerykańska firma Virgin Galactic ogłosiła 12 grudnia, że podpisała umowę z włoskim organem rządowym ENAC, który koordynuje lotnictwo cywilne właśnie w tym państwie, na zbadanie wykonalności obsługi suborbitalnych lotów załogowych rakietoplanu klasy Delta, który aktualnie jest opracowywany, budowany przez firmę Virgin Galactic z lotniska w Grottaglie w południowej części Włoch. Ta umowa generalnie ma dwa etapy. Pierwszy etap będzie dotyczył zbadania kwestii technicznych i operacyjnych związanych właśnie z działalnością firmy Virgin Galactic, właśnie wykonywania lotów załogowych suborbitalnych z lotniska w Grottaglie. No a następnie druga umowa już ma zbadać kwestie ekonomiczne, no a więc opłacalność takich działań z tego lotniska, a więc do realizacji tych lotów suborbitalnych na pewno jeszcze parę lat poczekamy, ale niezwykle cieszę, że już podobne działania mające na celu długoterminowo rozpocząć loty suborbitalne z Europy, no to nas bardzo, bardzo cieszy. Tutaj widzimy lokalizację tego lotniska w Grottaglie, które ma zostać inicjatywy też rządu włoskiego przekształcone właśnie w port kosmiczny. Tutaj się ono znajduje niedaleko choćby znanych miast Brindisi czy też Bari. Co ciekawe, niedawno włoski rząd przeznaczył około 70 milionów euro właśnie na budowę infrastruktury w Grottaglie, no w celu przyszłego wsparcia takich operacji kosmicznych, lotów suborbitalnych, aczkolwiek tutaj musimy zaznaczyć, że rakietoplany firmy Virgin Galactic nie wznoszą się ponad międzynarodową granicę kosmosu, a więc linię Karmana, tylko na wysokość troszeczkę powyżej 80 km, a więc no, przekraczają tę amerykańską granicę kosmosu według amerykańskiego prawa. Przy okazji otrzymaliśmy także aktualizację dotyczącą właśnie opracowywania produkcji pierwszego statku kosmicznego klasy Delta firmy Virgin Galactic, no a więc tego nowego suborbitalnego pojazdu, który ma wykonywać loty z kosmicznymi turystami. Wiemy, że pierwszy taki lot z kosmicznymi turystami jest planowany aktualnie na nie wcześniej niż rok 2026. No ale CEO firmy Virgin Galactic poinformował, że przedsiębiorstwo jest na dobrej drodze, aby rozpocząć montaż pierwszego rakietoplanu klasy Delta w pierwszym kwartale przyszłego roku w fabryce w pobliżu Phoenix. Oczywiście w Stanach Zjednoczonych. A teraz przenosimy się do placówki Starbase w południowym Teksasie, gdzie SpaceX opracowywuje, testuje swoją rakietę Starship, największą rakietę do tej pory zbudowaną przez człowieka. I czekamy w tej chwili na pierwszy lot Starshipa w nowej generacji Block 2, a więc drugim stopniem o większych osiągach ze zmniejszonymi tymi górnymi flapami, co widzimy teraz na załączonym obrazku, gdyż to jest właśnie ship w bloku drugim, a także ten ship ma posiadać powiększone zbiorniki, zatem zwiększona wydajność shipa. No natomiast sam booster ma polecieć podczas tego lotu w generacji pierwszej i właśnie Starship został przetransportowany do placówki w Massey, no, gdzie jest w tej chwili poddawany testom. Tutaj widzimy bardzo ładne zdjęcie tego shipa 33, gdyż dokładnie takie oznaczenie ten ship posiada i został już poddany on częściowemu testowi kriogenicznemu, więc został zatankowany tym paliwem kriogenicznym, a także został przeprowadzony test Spin Prime, który polega na uruchomieniu turbopomp od silników, no ale nie na pełnoprawnym zapłonie jednostek napędowych Raptor, które są w szóstkę zamontowane właśnie w dolnej sekcji samego shipa. I w tym samym czasie na platformie Orbital Launch Mount A testom jest poddawany Booster 14, który ma służyć jako pierwszy stopień podczas tego siódmego lotu testowego rakiety Starship i w tym przypadku test statyczny już został wykonany. Widzimy wszystkie silniki Raptor, 31 jednostek zostały uruchomione.
Tak, możemy troszeczkę posłuchać. Test zakończony sukcesem. I w tym czasie także widzieliśmy też, że SpaceX inwestuje w farmę zbiorników, no, w których jest przechowywane paliwo, które następnie jest właśnie wtłaczane do rakiety Starship i też nowy element, nowy zbiornik się pojawił w placówce w Starbase. No, w to też zdecydowanie SpaceX musi inwestować wraz ze wzrostem natężenia tych wszystkich operacji i testów rakiety Starship. Będziemy w dalszym ciągu śledzili, co się dzieje, jak postępują przygotowania do siódmego lotu Starshipa, który jest w tej chwili według nieoficjalnych wieści planowany najwcześniej na styczeń, ale dokładnego terminu w tej chwili nie znamy. A teraz przechodzimy do historii rodem z Kalifornii, bowiem obywatel Chin sobie postanowił, że sfilmuje sobie z drona obiekty SpaceX w bazie sił kosmicznych Vandenberg w Kalifornii. No i co? No i właśnie uczynił to, co przed chwilą powiedziałem i został aresztowany przy wsiadaniu do powrotnego samolotu do Chin i teraz grożą mu 4 lata więzienia w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście przypomnę, że to jest baza sił kosmicznych, a więc absolutnie filmowanie w takim miejscu jest niedozwolone. Tym obywatelem Chin był Yin Piao Zhu, który starał się o amerykańską wizę imigracyjną. No i co ciekawe, ten dron został przez niego opuszczony z parku położonego w okolicach bazy sił kosmicznych Vandenberg. Filmował on tamtejsze obiekty przez około godzinę. Głównie właśnie to były obiekty zbudowane przez firmę Elona Muska. Co ciekawe, żeby to zrobić, to właśnie obywatel Chin musiał przeprogramować software tego drona, no aby mógł on wlecieć w przestrzeń powietrzną objętą specjalnymi restrykcjami. No i właśnie tak też uczynił. W tej sprawie wypowiedziała się także rzeczniczka chińskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych Mao Ning, która oczywiście powiedziała, że tej sytuacji w ogóle nie zna, że rząd chiński absolutnie z nią nie ma nic wspólnego. No a zatem pan Zhu zhakował swojego drona, no i co ciekawe filmował, no i wykonywał zdjęcia bazy sił kosmicznych Vandenberg z wysokości sięgającej nawet 2,5 tysiąca metrów nad ziemią. A też trzeba zaznaczyć, że loty na tą wysokość absolutnie muszą być zgłoszone i uregulowane przez amerykańskie instytucje. No i po całym zdarzeniu sam pan Zhu przyznał, że fotografowanie tychże obiektów nie było najlepszym pomysłem z jego strony i teraz właśnie Chińczykowi grożą 4 lata więzienia w Stanach Zjednoczonych.
Teraz przechodzimy do bardzo poważnej rzeczy, zwłaszcza że ta ilość satelitów na orbicie okołoziemskiej stale nam rośnie. To właśnie ostatnio na stronie Space News ukazał się taki bardzo ciekawy artykuł, no bowiem w tym roku mieliśmy do czynienia z dwoma bardzo poważnymi burzami magnetycznymi, które spowodowały zmianę orbit satelitów poruszających się na niskiej orbicie okołoziemskiej, a to jest bardzo niebezpieczna sprawa, zwłaszcza że ich liczba no, nieustannie rośnie. Takie burze mają wpływ na zwiększanie się gęstości atmosfery właśnie na tych kilkuset kilometrach nad Ziemią, co z kolei powoduje większy opór wywierany na urządzenia i zmniejszanie prędkości tych satelitów, co z kolei właśnie obniża ich orbitę i przez to ruch tych urządzeń no, jest w trudniejszy sposób kontrolowany. I właśnie tutaj możemy przeczytać, że SpaceX zauważyło aż błąd sięgający 20 km w położeniu satelitów Starlink, a przypomnę, że satelitów Starlink na orbicie mamy już około 7000. SpaceX zauważa, że przy tym błędzie dotyczącym prognoz tych burz magnetycznych wszelkie operacje związane z unikaniem kolizji na orbicie okołoziemskiej możemy sobie wsadzić do kosza, a zatem wychodzi na to, że przez pewien czas po tych burzach magnetycznych nie kontrolujemy tych urządzeń i nie jesteśmy w stanie uniknąć kolizji na niskiej orbicie okołoziemskiej. To jest bardzo, bardzo niebezpieczne zjawisko. Co ciekawe, po jednej z tych burz prawie 5000 satelitów Starlink autonomicznie wykonało operację podnoszenia orbity. To zdecydowana większość wszystkich urządzeń Starlink, która pracuje aktualnie na niskiej orbicie okołoziemskiej i co ciekawe, no praktycznie połowa wszystkich aktywnych satelitów no, wykonywało manewr podnoszenia orbity w tym samym czasie. Z takim wydarzeniem jeszcze ludzkość do czynienia w historii nie miała, a więc no, to było największe takie wydarzenie, no i też bardzo niebezpieczne dla naszej niskiej orbity okołoziemskiej. Jest to z pewnością poważny problem, jak tym unikaniem kolizji no, w przypadku zaistnienia takich burz magnetycznych zarządzać. A teraz ciekawy news z Polski, gdyż spółka Radmor z Gdyni, która jest głównie producentem i dostawcą urządzeń łączności dla wojska i należy do grupy WB z Ostrowa Mazowieckiego, no, który jest jednym z największych polskich koncernów zaawansowanych technologii, zapowiedziała, że w przyszłym roku planuje misję demonstracyjnego satelity na niską orbitę okołoziemską. To ma być satelita obserwacyjny wyposażony w radar z syntetyczną aperturą, który umożliwi obserwację Ziemi niezależnie od warunków pogodowych właśnie na naszej planecie, czy też pory dnia lub nocy, a więc na przyszły rok taka misja demonstracyjnego urządzenia jest planowana. W tej chwili żadnych szczegółów dotyczących przykładowo rakiety, która to urządzenie wystrzeli, nie znamy, ale możemy w tym przypadku zakładać, że jest duża szansa, że będzie to Falcon 9 podczas jednej z misji Transporter. Docelowo grupa WB chce zaoferować polskiemu rządowi i polskiemu wojsku konstelację złożoną z 16 właśnie podobnych urządzeń obserwacyjnych, która będzie całkowicie niezależna od wszelkich czynników zagranicznych, a więc polski rząd będzie w tym przypadku sprawował 100% kontroli nad tą konstelacją, nad tymi urządzeniami, a więc to też bardzo, bardzo ciekawa sprawa i czekamy na dalsze wiadomości w tej sprawie. W przyszłym roku ma się odbyć demonstracyjna misja pierwszego takiego urządzenia, no, które później w przyszłości ma się przysłużyć do budowy konstelacji obserwacyjnej dla naszego wojska. Wracamy do Kalifornii i już od minionego roku wiemy, że SpaceX chce wydzierżawić i wydzierżawi platformę SLC-6 w bazie sił kosmicznych Vandenberg, no, z której wcześniej korzystała rakieta Delta 4 Heavy od United Launch Alliance. No a jeszcze w historii ta placówka była przystosowana do wahadłowców kosmicznych, ale ostatecznie żaden start wahadłowca kosmicznego na orbitę polarną z tego miejsca się nie odbył. No, wszystkie wahadłowce wystartowały z przylądka Canaveral z Florydy. No ale właśnie takie obrazki z wahadłowcem kosmicznym mogliśmy kiedyś zobaczyć. Po przejściu na emeryturę rakiety Delta 4 Heavy, no ta placówka stała się wolna i SpaceX wygrał przetarg na dzierżawę tego kompleksu startowego, a ostatnio firma Space Launch Delta 30 wydała zawiadomienie o zamiarze sporządzenia raportu dotyczącego oddziaływania na środowisko działań właśnie firmy SpaceX, a to ze względu na to, że SpaceX no, po wejściu do użytku tej platformy startowej chce zmienić aktualne zezwolenie dotyczące częstotliwości lotów, ale też rakiet używanych właśnie przez SpaceX w tej placówce, no bowiem te zmiany mają obejmować starty Falcona 9, ale też Falcona Heavy właśnie z bazy sił kosmicznych Vandenberg. No i ta liczba tych startów ma wynosić do 100 rocznie, a więc no dość znaczna zmiana. No i dość często SpaceX chce z tej Kalifornii startować. Oczywiście trzymamy kciuki, abyśmy zobaczyli startującego Falcona Heavy po raz pierwszy z Kalifornii, no bowiem wszystkie dotychczasowe starty aktualnie najcięższej operacyjnej rakiety firmy SpaceX odbywały się z platformy LC-39A na Florydzie i czekamy na dalsze wiadomości w tej sprawie. A teraz przenosimy się do Chin, gdyż Chiny wystrzeliły dość ciekawe demonstracyjne satelity. 5 urządzeń zostało wystrzelonych w kosmos w czwartek 12 grudnia i to są urządzenia, które mają przetestować międzysatelitarne połączenia laserowe, no a więc bardzo, bardzo ważna technologia dla Chin. W obliczu też problemów z dostępnością stacji naziemnych właśnie dla państwa środka, no to taka komunikacja międzylaserowa by w znacznym stopniu tę sprawę rozwiązała i ta komunikacja Chin z satelitami by mogła się w znaczący sposób usprawnić, ulepszyć. Zobaczmy więc ten start, bowiem do tej misji została użyta rakieta Changzheng 2D z opcjonalnym trzecim stopniem YZ-3. To było czwarte wykorzystanie tego górnego stopnia. Ta rakieta ma 41 metrów długości, jest w stanie udźwignąć 3,5 tony na niską orbitę okołoziemską. Był to jej 93. start i 92. sukces. Cała rakieta napędzana jest silnie toksycznym paliwem hipergolicznym, a misja odbyła się z Jiuquan Satellite Launch Center właśnie w Chinach na terenie pustyni Gobi. I szczegółów niestety dotyczących specyfikacji tych urządzeń nie znamy, ale wiemy, że tych satelitów jest 5. No i ma tutaj zostać przetestowana technologia łączy laserowych do komunikacji międzysatelitarnej. Znamy natomiast ich orbity, no bowiem jeden z nich znajduje się na orbicie o wysokości perigeum 988 km i apogeum 1160 km, drugi na orbicie 791 na 812 km, a trzy pozostałe na orbicie 975 na 990 km. Są one umieszczone na zróżnicowanych orbitach, aczkolwiek no, te wszystkie orbity mają inklinację prawie 60 stopni. No to jest bardzo, bardzo ważna technologia dla Chin w kontekście budowy megakonstelacji satelitarnych. A teraz przechodzimy do szybkich newsów i zaczynamy od New Glenna, gdyż ta wielka rakieta od Blue Origin ma nadal wystartować według planów BO do końca tego roku. No zostało już im zaledwie pół miesiąca, więc czasu jest bardzo, bardzo mało, ale wciąż oficjalnie Blue Origin planuje debiut rakiety New Glenn właśnie w tym roku, a przypomnę, że wciąż jeszcze nie odbył się test statyczny. Rzeczywiście te oba stopnie New Glenna już są złożone w całość i są testowane na terenie platformy LC-36 w Stacji Sił Kosmicznych na przylądku Canaveral, ale wciąż testu statycznego nie mamy. A tutaj widzimy, jak prezentuje się ładunek tej pierwszej demonstracyjnej misji, a więc testowa platforma satelitarna Blue Ring. Dość małe rozmiary w porównaniu do tych olbrzymich osłon ładunku rakiety New Glenn. A też, co ciekawe, ukazała się informacja, że ładowność New Glenna no, w tej aktualnej wersji ma wynosić 25 ton, no a nie jak w przypadku planowanych 45 ton, no więc ta wartość jest na początku kariery New Glenna troszeczkę niższa, ale oczywiście wraz z ulepszeniami rakiety zapewne Blue Origin tę wartość będzie stale podnosiło. Przenosimy się do firmy Rocket Lab. Wiemy, że aktualnie firma Petera Becka pracuje nad rakietą wielokrotnego użytku Neutron, która ma zadebiutować nie wcześniej niż we wrześniu 2025. No i właśnie ten Neutron ma stosować takie innowacyjne owiewki, no, które nie będą odseparowywane od rakiety, a po prostu będą się one otwierały i wypuszczały górny stopień wraz z ładunkiem, no a przed ponownym wejściem Neutrona w atmosferę będą one ponownie zamykane i okazuje się, że technologia, która zostanie wykorzystana w Neutronie, została przetestowana podczas startu suborbitalnej rakiety Haste, no a więc zmodyfikowanego Elektrona, który miał miejsce 24 listopada z wyspy Wallops w Stanach Zjednoczonych. No i właśnie takie owiewki, które zostały przez firmę nazwane głodnym hipopotamem, zostały właśnie sprawdzone, no a przynajmniej część technologii do tych owiewek została już sprawdzona w warunkach prawdziwego lotu. A teraz przenosimy się do japońskiego satelity ADRAS-J, który został zbudowany przez prywatną firmę Astroscale i został wyniesiony w kosmos na początku tego roku. I to ma być demonstrator takiej kosmicznej śmieciarki, który przez ostatnie miesiące badał drugi stopień rakiety H2A, który no już od lat zalega na tej orbicie okołoziemskiej. I ostatnio została podjęta próba już ostatecznego, maksymalnego zbliżenia się do tego obiektu i udało się zbliżyć do drugiego stopnia na odległość około 15 metrów, no co jest absolutnym rekordem, jeżeli chodzi o takie operacje orbitalne, ale właśnie na tych 15 metrach zadziałał automatyczny system przerywający tę operację, no który po prostu wykrył zagrożenie no, związane z anomalią w poruszaniu się tego górnego stopnia H2A, no i zdecydował o automatycznym przerwaniu zbliżania, aby oczywiście nie spowodować kolizji i wygenerowaniu niepotrzebnych kosmicznych śmieci na orbicie. No a więc ten dystans 15 metrów, no to jest maksymalny dystans, na jaki zbliżyła się sonda ADRAS J właśnie do drugiego stopnia H2. W tej chwili przyczyn dokładnych całego zdarzenia nie znamy, no ale i tak to jest spory sukces właśnie dla tej misji ADRAS J, która miała być właśnie demonstratorem takich operacji. I przypominam, że następna misja ADRAS J2 ma już rzeczywiście doprowadzić do pozbycia się kosmicznego śmiecia z przestrzeni kosmicznej. Trzymamy mocno kciuki za ten projekt. A teraz przenosimy się do Artemis Accords, a więc do zbioru tych odpowiednich praktyk związanych z podbojem przemysłu kosmicznego. To wszystko działa pod przewodnictwem Stanów Zjednoczonych, no i ma związek z rozwojem programu Artemis, no do czego nawiązuje sama nazwa. Dwa kolejne państwa podpisały to porozumienie, a mianowicie jest to Panama i Austria, więc już 50 państw podpisało Artemis Accords. Polska zrobiła już to dużo, dużo wcześniej. I zobaczmy, co jeszcze poleciał w kosmos. To akurat start orbitalny nie jest, a start suborbitalny. Kolejna misja suborbitalnego Elektrona, a więc HASTE z misją Stonehenge. No to jest lot tajny dla absolutnie tajnego klienta i nic o tej misji nie wiemy.
No wiemy jedynie, że odbyła ona się w sobotę 14 grudnia z wyspy Wallops w Stanach Zjednoczonych, a więc kolejna misja HASTE. Była to 57. misja firmy Rocket Lab, 15. start w roku 2024. I w tym tygodniu poleciała także kolejna misja Starlink, Starlink Group 11.2. Tutaj widzimy lądowanie pierwszego stopnia rakiety Falcon 9, który podczas tej misji został użyty po raz dziewiąty i wylądował na platformie Of Course I Still Love You. To jest konkretnie booster B1082. Start się odbył z bazy sił kosmicznych Vandenberg. No więc ponownie, już trzeci raz podczas tych wiadomości Kosmogadki wracamy do Kalifornii. Miał on miejsce 13 grudnia w piątek i 22 nowe Starlinki zostały wysłane na orbicie. Co ciekawe, było to setne udane lądowanie boostera Falcona 9 w tym roku. No więc bardzo, bardzo efektowna liczba, ale trzeba podkreślić, że w tym tygodniu ze startami to była troszeczkę bieda. Zaledwie dwa starty orbitalne zostały wykonane i jeden suborbitalny rakiety HASTE, a więc już mamy 242 starty orbitalne w roku 2024. Na koniec zapraszam Was na naszego Discorda, tutaj znajdziecie kod QR, link też znajduje się w opisie. Zapraszam na naszego TikToka, Xa, Instagrama, Facebooka oraz na stronę kosmogadka.pl. Muszę powiedzieć jeszcze, że następne 37. wydanie wiadomości Kosmogadki zostanie opublikowane niestandardowo, gdyż w piątkowy poranek, no i będzie to już ostatni odcinek wiadomości Kosmogadki w tym roku. A na dzisiaj to tyle. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania następnych wiadomości, ale też do zobaczenia na żywo transmisji z kosmicznych wydarzeń. Ja nazywam się Łukasz Maćkowiak i do zobaczenia.